Czy koledzy z PiSu są, żeby się przyznać do tego bubla?
Jest kolega.
Jaka prowokacja, jak żeście takie głupstwo przygotowali? No, żeby pana skrytykować, panie pośle. Gotowa jestem.
Darujcie panu posłowi, co on ma wspólnego z tym? Wyciągnął biedny czarną kulę i co?
Czekamy podobno na pana prezesa, który jest współautorem tej ustawy. Podobno osobiście zaszczyci nas.
Coś, ty, ta ustawa już jest sierotą.
No, pana posła Rychlika, zostanie pan sam z tą... Już, już sierota choc, już sierota te kolejny.
No choc to chociaż tam trochę widać, że tak czuł.
Z Marysią Kurowską.
Rozumiem.
Z Mary...
Aczkolwiek
No ale słuchajcie, to... Szanowni Państwo, no ze względów tutaj technicznych i proceduralnych, ponieważ nie mamy przedstawiciela rządu, w związku z tym odraczam posiedzenie komisji do godziny siedemnastej.
Ależ, no, no...
Szanowni Państwo, o ile się nie mylę, również pani poseł Skowrońska zawsze domagała się tego, żeby była obecność przedstawiciela rządu na każdej komisji. Ja rozumiem, że jest kwarantanna, natomiast i rozumiem, że być może nie będzie kogoś fizycznie tutaj, natomiast uważam, że powinno być, powinien być ktoś z przedstawicieli rządu na łączeniu. Szanowni Państwo, decyzję podjąłem, decyzję podjąłem, godzina siedemnasta. Dziękuję.
Ale ja mam pytanie.
O siedemnastej będzie pytania.
wiemy od weekendu, że... O Jezu.
W resorcie nie zdążyli poprawek napisać.
Słuchajcie, no przepraszam, proszę zadzwonić do informatyków. No ale tutaj jest, no co to jest?
Jak my sobie zrobimy na uchodźstwie.
Co? Posłuchaj, to, że wy postawiliście taki wniosek, to ja wiem i ja tu rozumiem politykę. Natomiast, ale, do, do, ale dobrze, ale, ale moi drodzy, ale przecież chyba, przepraszam bardzo, tak jak się nie zgadzamy w tysiącu spraw, to chyba się zgadzacie ze mną, że powinien być ktoś z rządu. Chyba co do tego jest zgoda między nami. No więc właśnie. No, no dlatego mnie o to nie atakujcie, że dbam o powagę komisji, a nie jadę bez przedstawiciela rządu. No chyba wiadomo, tak? Bo za chwilę się okaże, bo za chwilę się okaże, że macie do mnie.